Dobrze, no to kolanko do przodu, zaczynamy od lewego. 3, 4. Nie wyszło. Dobrze, to jeszcze troszkę wkręcamy żaróweczki. Rączki do góry, dwie. Tak jest, wkręcamy żaróweczki. Prawą ręką, lewą ręką. Teraz wymieniamy drugą żarówkę, więc obracamy się w prawą stronę i idziemy wszyscy bokiem. Teraz i wkręcamy żarówki bokiem, w prawą stronę. Siostro, to druga strona. <laughs> Teraz w lewą stronę. I teraz zarzucamy prawą rękę i lewą rękę na siostrę i brata obok i mówimy: dobrze, że jesteś siostro, dobrze, że jesteś bracie. Przywitajmy się wszyscy ze sobą.
Dobrze, że jesteś bracie.
Dobrze, że jesteś Krzesimir. Daleko jeszcze?
Boże wam, alleluja, szczęść Boże wam, alleluja, szczęść Boże, alleluja, szczęść Boże wam.
Rozgrzewka do Legnicy, a później się
Zabieramy was ze sobą, nie tyle do kapłańskiej kieszeni w sutannie, ale przede wszystkim do pielgrzymiego serca. Jeszcze raz wam bardzo, bardzo serdecznie dziękujemy. Hip, hip! Hura! Hip, hip! Hura! Hip, hip! Hura, hura!
Zapłać!
Bóg zapłać wam! Niech służy jak
W ten ciepły dzień wam opowiem baśń o ludziach, co szli za lepszy czas. Na jasną górę razem szli, razem szli. W tym dziwnym świecie ciężko nam różaniec wziąć i dziękować za, bo matka wciąż kocha nas, kocha nas. Do mamy w Częstochowie idziemy szybkim krokiem, bo ona nas umacnia, abyśmy szli za Bogiem. Jest tutaj także z nami nasz patron święty Józef. Rozpala nasze serca, wzbogaca naszą duszę, byśmy do nieba szli, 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 szli cały czas. O tak, byśmy do nieba szli, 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 szli cały czas. O tak.
Witamy was, alleluja, Witamy was, alleluja, witamy was, alleluja, witamy was. Alleluja, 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 witamy was.
Nawet serdeczne Bóg zapłać. I to, co pielgrzym może ofiarować, to może ofiarować starte nogi, wytarte opuszki palców od modlitwy różańcowej i przede wszystkim wszystkie intencje i was zabrać do naszego pielgrzymiego serca.
I to, co pielgrzym ma najcenniejszego, co może ofiarować, by się odwdzięczyć, to dar modlitwy. I pragniemy te wszystkie intencje modlitewne nieść na Jasną Górę.
Bóg zapłać wam! Uwaga, uśmiechnąć.
Biorę urlop w środku lata, wiem, że zbliża się ta data i pielgrzymka nadciąga znów. Te, te, te. Śpiwór, namiot, karimata, obok mam siostrę i brata i w drogę mogę ruszać już. Tak jak wtedy, zawsze z trójką chciałbym iść przez całe lato, zawsze z trójką chciałbym iść, kocham ją za to, zawsze z trójką chciałbym iść, w miasto czy w pole, zawsze z trójką chciałbym iść.
Hej Jezu, królem Tyś, życie Twe uwalnia mnie,
życie Twe uwalnia mnie.
Będę sławił cały dzień,
będę sławił cały dzień.
Doskonałe drogi Twe,
doskonałe drogi Twe.
Hej Jezu, Panem Tyś,
hej Jezu, Panem Tyś.
Chcę słuchać Twoich słów,
chcę słuchać Twoich słów.
Twe królestwo ujrzeć chcę,
Twe królestwo ujrzeć chcę.
Wola Twa niech spełni się,
wola Twa niech spełni się.
Żaden mur i żadna ściana, największa nawet tama, już nie zatrzyma mnie już.
A propos tej piosenki, to mogę opowiedzieć anegdotkę. Są takie grupy, które śpiewają Żaden mur i żadna lama. Tak pamiętam, jeszcze kiedyś tak było.
To jest trochę mocne.
Jeśli ktoś jest zainteresowany takimi <laughs> informacjami, to tak chciałam się podzielić.
To chyba nie ta pielgrzymka. A jeszcze inna anegdotka. Nie wiem, czy my możemy tak tutaj anegdotkować, ale widziałam ostatnio w gazecie, że jest też taka pielgrzymka, która idzie z osiołkami.
Możemy? Możemy? Wow.
Tak. Biorą prawdziwe osiołki.
Wow. Moja siostra uwielbia jeździectwo i rozmawiałyśmy ostatnio, czy jest pielgrzymka konna, też to by było ciekawe. A są pielgrzymki motocyklowe tak samo przecież?
Na rowerach, na rolkach.
Rowerowe? Tak. Na rolkach?
Jestem tu, by wielbić, by oddawać chwałę. Jestem tu, by wyznać, to mój Bóg. Dobry i łaskawy, cały tak wspaniały, ponad wszystko cenny dla mnie jest. I niczym nie opłacę się za miłość Twą i za Twój krzyż. I niczym nie opłacę się za miłość Twą i za Twój krzyż. Jestem tu, by wielbić, by oddawać chwałę. Jestem tu, by wyznać, to mój Bóg. Dobry i łaskawy, cały tak wspaniały, ponad wszystko cenny dla mnie jest.
Poczekaj, Ola, ona była w gijarach przed tobą, co?
Raduje się dusza ma, wielbi Pana swego, będę Ci śpiewać z całej siły, sławić Cię będę za Twe dzieła, będę Ci śpiewał z całej siły, błogosławić będę Twoje imię, jest miłosierny Pan zastępów, moc Jego ramienia, nad swym ludem Pan, mój Zbawca. Raduje się dusza ma, wielbi Pana swego, będę Ci śpiewał z całej siły, sławić Cię będę za Twe dzieła, będę Ci śpiewał z całej siły, błogosławić będę Twoje imię, jest miłosierny Pan zastępów, moc Jego ramienia nad swym ludem Pan, mój Zbawca. Raduje się dusza ma, wielbi Pana swego, będę Ci śpiewał z całej siły, sławić Cię będę Za Twe dzieła będę Ci śpiewać z całej siły, błogosławić będę Twoje imię jest miłosierny. Pan zastępów mocy do ramienia nad tym ludem Pan mój Zbawca. Raduje się dusza ma, wielbi Pana swego, będę Ci śpiewał z całej siły. Będę za Twe dzieła, będę Ci śpiewał z całej siły, błogosławić będę Twoje imię jest miłosierny. Pan zastępów mocy do zbawienia nad tym ludem Pan mój Zbawca.
Pan jest mocą swojego ludu, pieśnią moją jest Pan, moja tarcza i moja moc. On jest mym Bogiem, nie jestem sam. I moja siła, nie jestem sam. Pan jest mocą swojego ludu, pieśnią moją jest Pan, moja tarcza i moja moc. On jest mym Bogiem, nie jestem sam. I moja siła, nie jestem sam.
Szukam Ciebie o świcie, Synu Ojca Wiecznego. Szukam Twego oblicza, twarzy brata. Chcę usłyszeć Twe słowa, iść za Tobą po wodzie. Przyjdź, o Panie, i prowadź do miłości nasze oczekiwanie na Ciebie, Panie, nie ustanie. Usłysz nasze wołanie, idziemy Tobie na spotkanie. Nasze oczekiwanie na Ciebie, Panie, nie ustanie. Usłysz nasze wołanie, idziemy Tobie na spotkanie. Przebacz moją niewierność, jak łotrowi na krzyżu. Tylko w Tobie mam pewność miłosierdzia.
A teraz zaśpiewamy bardzo ładną piosenkę o uwielbieniu Pana Boga, tak?
Tak jest! Uhu! Jak się wszystkim idzie na trzecim etapie dzisiaj już?
Trzymamy się bardzo ładnie, idziemy, tak?
Proszę tam sprawdzić siostrę i brata, czy siostrę i siostrę po lewej, prawej ręce.
Dokładnie tak.
Czy wszystko dobrze? Proszę skontrolować, czy każdy ma nakrycie głowy, pije wodę, to jest bardzo ważne.
Mhm. Dokładnie tak. Nawadniać się trzeba, bo upały są tylko 20 stopni. Tylko 20 stopni, ale
Dzisiaj rozkręcamy się dopiero.
rozkręcamy się dopiero i lecimy gdzie?
Wielbimy Pana cały czas, modlimy się ładnie, prawda? Wędrujemy do Częstochowy i teraz oddajemy mikrofon kolejnym koleżankom, wspaniałym siostrom, proszę bardzo.
Dziękujemy. Jezus daje nam zbawienie, Jezus daje pokój nam. Jemu składam dziękczynienie, chwałę z serca mego dam. Jezus siłą mą, Jezus pieśnią mego życia, królem wiecznym On, niepojęty w mocy swej, nim znalazłem to, czego szukałem dzisiaj, sam mi podał dłoń, bym zwyciężał każdy dzień. W Jego ranach uzdrowienie, Jego śmierci życia dar, Jego krew to oczyszczenie, Jego życie chwałą nam. Jezus siłą mą, Jezus pieśnią mego życia, królem wiecznym On, niepojęty w mocy swej, nim znalazłem to, czego szukałem do dzisiaj, sam mi podał dłoń, bym zwyciężał każdy dzień. Jezus siłą mą, Jezus pieśnią mego życia, królem wiecznym On, niepojęty w mocy swej, nim znalazłem to, czego szukałem do dzisiaj, sam mi podał dłoń, bym zwyciężał każdy dzień.
Coś, coś?
Ucho igielne.